Z mBankiem jednoosobową działalność gospodarczą założysz wygodnie z domu i to o każdej porze dnia. A w razie wątpliwości przy składaniu wniosku pomoże Ci księgowa. Co będzie Ci potrzebne? Jedynie dowód osobisty. Wniosek nie jest długi. Zacznij od wpisania swoich danych osobowych. Najpierw imię i nazwisko. Upewnij się, że wpisujesz prawidłowy numer telefonu i adres e-mail. To za ich pomocą będziemy informować Cię o kolejnych etapach. Przeczytaj treść zgody na przekazanie swoich danych osobowych do firmy Superksięgowa. Dzięki niej będziesz mógł zadzwonić do księgowej podczas wypełniania wniosku, w razie wątpliwości, jakie wybrać PKD, czy na jaką zdecydować się formę opodatkowania. Kolejno wpisz imiona rodziców, swój numer PESEL oraz numer i serię dowodu osobistego. Po wpisaniu kodu pocztowego adres wypełni się automatycznie. Ręcznie uzupełnisz jedynie pola numer budynku oraz ewentualnie numer lokalu. Teraz wprowadź dane dotyczące działalności, jaką chcesz założyć. Przy jakichkolwiek wątpliwościach od tego momentu możesz bezpłatnie skonsultować się z księgową z firmy Superksięgowa. Wystarczy, że klikniesz w Zamów rozmowę, a księgowa oddzwoni do Ciebie w ciągu kilku minut. Infolinia dostępna jest od poniedziałku do piątku w godzinach od 6 do 22 oraz w weekendy od godziny 9 do 17. Rozpoczęcie działalności gospodarczej musi nastąpić w ciągu roku od złożenia wniosku. Przykładowo, jeśli składasz wniosek 3 marca 2020 roku, to działalność możesz rozpocząć najpóźniej 2 marca 2021 roku. Teraz poprosimy Cię o wybranie formy opodatkowania i numeru PKD. Wypełniając wniosek, możesz od razu wybrać kartę, terminal płatniczy i księgowość. Zdecyduj, czy chcesz teraz skorzystać z proponowanych rozwiązań. A jeżeli tak, wybierz z których. Możesz też nie wybierać żadnego z nich, zaznaczając opcję Nie zamawiam i przejść dalej. Teraz dowiesz się, jakie są warunki prowadzenia konta firmowego, które otwierasz razem z działalnością gospodarczą. Po zaznaczeniu, że akceptujesz warunki konta, przejdziemy do etapu profilu zaufanego. Jeśli nie masz profilu zaufanego, podczas składania wniosku umożliwimy Ci jego założenie za pośrednictwem mBanku. Jeśli masz już profil zaufany, ale założony w innej instytucji, powiążemy go z kontem w mBanku. Jeśli masz już profil zaufany w mBanku, ten krok zostanie automatycznie pominięty. Zapoznaj się z oświadczeniami i zaznacz wybraną odpowiedź. Jeżeli mBank polecił Ci ktoś biorący udział w programie Polecam Bank, wpisz identyfikator tej osoby. Teraz czas wybrać sposób podpisania umowy. Możesz to zrobić w dowolnej placówce mBanku lub zamówić kuriera z dokumentami w wygodne dla Ciebie miejsce.
Właśnie złożyłeś wniosek o założenie firmy. Widzisz, jakie to proste? Za chwilę otrzymasz e-mail i SMS ze wskazówkami, jak dokończyć zakładanie firmy. To już tylko trzy kroki. Krok pierwszy. Akceptacja rejestracji profilu zaufanego w systemie transakcyjnym mBanku. Zaloguj się do systemu transakcyjnego mBanku. Wejdź w treść wiadomości w skrzynce wiadomości. Kliknij w link i zaznacz wszystkie zgody. Wpisz hasło do autoryzacji operacji. Otrzymasz e-mail z Ministerstwa Cyfryzacji potwierdzający rejestrację profilu zaufanego. Krok drugi. Po rejestracji profilu zaufanego otrzymasz kolejną wiadomość w systemie transakcyjnym. Dotyczy ona akceptacji wniosku do Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej. Wejdź w tę wiadomość, kliknij w link, zaznacz tak przy oświadczeniu, wpisz hasło do autoryzacji operacji. Po kilku minutach otrzymasz e-mail z informacją, że firma została zarejestrowana. Dostaniesz również NIP i REGON Twojej firmy. Krok trzeci. Złóż samodzielnie w ZUS-ie formularz ZZA, a jeżeli chcesz być płatnikiem VAT, złóż w Urzędzie Skarbowym formularz VAT-R. Załóż firmę i konto w mBanku. Widzisz, jakie to proste.